Witam Was serdecznie, moje miśki kochane. Wracam po długiej nieobecności. Wieczory są coraz dłuższe, więc i też będzie co robić wieczorami, także wracam do Was z nową serią codziennych vlogów z trasy. W dniu dzisiejszym wyjeżdżamy do Niemiec. Z Niemiec jedziemy po koparkę do Austrii, z Austrii będziemy potem wracać do Polski, ale to wszystko już w najbliższym czasie, nie wszystko naraz. Cieszmy się tym, co jest dziś, czyli słońcem. Już prawdopodobnie jednym z takich ostatnich w tym sezonie. Niedawno odebraliśmy Mercedesa, ale z tego będzie osobny film. Jakże i może uda mi się jeszcze nakręcić film z tamtym Mercedesem. To był akurat testowy, ale nie mieszajmy wątków. Na razie skupmy się na trasie. Musimy zatankować jeszcze auto, nalać AdBlue paliwa, przestawić Bożego Opelka i wtedy ruszamy. A mamy 3 listopada, niedzielę. Dobra, tacho się wczytało. No przecież jeszcze oprócz tego, że trzeba się zatankować, to oczywiście musimy podczepić naczepę. Przecież nie pojedziemy samym koniem. Chociaż ostatnio jechaliśmy samymi koniami do Austrii, bo jechaliśmy kupić tam naczepy, ale nie nagrywałem nic z tego. Dzisiaj jak usłyszałem, że jest szansa, że jedziemy znowu do Portugalii, stwierdziłem, że wracam na wizję. Ale czy coś z tego będzie, czy nie, to się okaże, to jest jeszcze dużo czasu, tu wszystko zmienia się dynamicznie w tej branży, więc dzisiaj jest tak, jutro może być tak, ale wstępnie jest szansa, że do tej Portugalii pojedziemy. Postawię może gdzieś was tutaj na oponce postawię i przystępujemy do tankowania. Przydałoby się trochę siodło nasmarować, ale nie mam klucza od Halia. A jeszcze nie jest tak źle. Przyszedł też jeszcze nowy zbiornik Kingspana do AdBlue. Jeszcze go nie otwierałem w sumie. No, bardzo podobny jak do diesla. Mniej komputerów, mniej wszystkiego, no to jest tylko AdBlue. A co to pokazuje tutaj? 100% zawartość zbiornika, tak? Tutaj jest licznik litrów. No to są porządne sprzęty. Trzeba tylko znaleźć power. Jest power pump. I się zatankuje samo. Zbiornik jest dosyć mały, ale też to Volvo nie ma dużego spalania AdBlue. W przeciwieństwie na przykład do tamtej Scanii, czy do jeszcze innej białej Scanii, no czy do każdego nowego auta. One praktycznie palą 1 do 1 zbiornik AdBlue do zbiornika paliwa. Tak jak widać, wojsko idzie cały czas, manewry wojskowe trwają. Żniwa się skończyły, nie zdążyłem nic nagrać, bo też mnie na tych żniwach nie było jako tako. Zawsze jest okazja, żeby w przyszłym roku było coś nowego. Jak raz nagram, to już nie będzie nic nowego. Auto umyli mi chłopaki, z góry dziękuję. Ładnie się świeci, nie można powiedzieć, że nie. Czemu ja go nie umyłem? Nie pamiętam. O, tutaj haczy naczepa.
O tą blachę. Jak się skręca prawo, lewo, gdzieś jest jakieś przełamanie, to niestety haczy. No tyle, co ma się wyhaczyć, to się wytrze i no już tak jest, niestety tak jest. Opony, no jeszcze coś jest, aczkolwiek ich czas nadchodzi nieubłaganie. No i co? I to na tyle. Pompujemy i jedziemy. Znaczy się tankujemy. Co do Mercedesa, to mam cały materiał z odbioru, ale dajcie mi chwilę, na pewno najbliższe 2 tygodnie, bo chcę go wziąć na placu i ograć, poopowiadać coś o nim konkretnie, z jakimś scenariuszem, przynajmniej z jakimiś twardymi informacjami, a nie mówieniem prócz tego, że stoi i wygląda na Mercedesa i jest to Mercedes i jest to ciężarówką, no to chciałbym coś porządniej o tym powiedzieć, no ale to na pewno przez najbliższe 2 tygodnie się nie wydarzy. No i udało się ładnie skompletować zestaw. Jest szczepione, ładunek obejrzany, jak mówi ten napis, no comment i ruszamy. Musimy jeszcze szybko odbić w lewo, tu do naszej gwiazdeczki Agnieszki, co by dała mi ładowarkę do telefonu, bo została ładowarka w Golfie, a po co kupować? Jak im tu jest niepotrzebna, ona potrzebna jest mi. I tu jest nasz Agnieszek. Dzień dobry serdeczna pany. Na razie. A tu wariaty jakieś bączki kręcą, kryminaliści samochodowi. A pojedziemy się tam koło naszego piwa zawrócić. Naszego. No lokalnego, no nie naszego. Nie. Żeby się człowiek zaczął produkcją browara trudnić, to już by było całkowicie koniec świata. Aczkolwiek polecam, ktoś ma okazję, warto spróbować. No jest to dosyć specyficzne piwo, jak każde, które jest kraftowe i ma być trochę inne niż wszystkie, no to smakuje trochę inaczej. Dobra. Nie wiem, czy jeszcze coś się odezwiemy dzisiaj. Udajemy się na Zgorzelec, więc zobaczymy, co tam mi się jeszcze ubździ w głowie. Może się odezwiemy, może nie. Zobaczymy. A jeśli miałoby być tak, że się nie odezwiemy, to widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Hej!